The Life and Times of Scrooge McDuck, w Polsce tłumaczony na Życie i czasy Sknerusa McKwacza, to komiks amerykański do scenariusza i rysunków Dona Rosy, wydany oryginalnie przez Egmont w dwunastu odcinkach w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery. Opowiada historię życia Scrooge'a McDucka, postaci stworzonej przez Carla Barksa w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, znanej w Polsce przede wszystkim z serialu animowanego Kacze opowieści, wyświetlanego w końcu lat osiemdziesiątych. Scrooge jest obrzydliwie bogatym sknerą, który uwielbia nurkować w swym wypełnionym pieniędzmi skarbcu i jest zmuszony użerać się z trójką siostrzeńców Donalda o imionach Huey, Dewey i Louie. Komiks autorstwa Dona Rosy na pierwszy rzut oka przypomina taki właśnie produkcyjniak Walta Disneya. W tym wypadku jednak pierwsze wrażenie jest błędne, bo komiks ten nie tylko przyniósł autorowi prestiżową nagrodę Eisnera za najlepszą serię komiksową roku. Jeżeli sięgniemy po dowolne źródło zawierające recenzję komiksów, ze zdumieniem przekonamy się, że w zadziwiająco zgodnej opinii wszystkich, którzy kiedykolwiek po niego sięgnęli, mamy do czynienia z arcydziełem. Wielu twierdzi wręcz, że to najlepszy komiks, jaki w życiu czytali. Na popularnej stronie Goodreads komiks ma średnią ocenę cztery sześćdziesiąt siedem. Dla porównania Watchmeni mają tam cztery trzydzieści siedem, a Powrót Mrocznego Rycerza cztery dwadzieścia sześć. Mówiąc o tym komiksie, nie sposób nie rozpocząć od ogólnej dywagacji dotyczącej komiksów, czy szerzej historii adresowanych do dzieci. Istnieje powszechne przekonanie, że w historiach tych należy unikać elementów wyniesionych z twórczości dla dorosłych, bo dzieci tego nie zrozumieją. Musi być na przykład jasno określone, kto jest w opowieści dobry, a kto zły, i podziału tego pod żadnym pozorem nie można zmienić. Trzeba unikać jakichkolwiek zaburzonych chronologii, rozmaitych opowieści w opowieści i wszelkich subiektywizmów. Opisany świat ma być jasno określony, bo inaczej czytający się w nim pogubią. Trzeba dziecku wyjaśnić, jaki morał wynika z tego, co czyta. Dodatkowo, jeżeli mamy do czynienia z czytelnikiem amerykańskim, lepiej nie odwoływać się do autentycznych postaci i wydarzeń historycznych. Współczesne dzieci, zwłaszcza te czytające komiksy, reagują panicznie na wszystko, co dotyczy historii i geografii. Pod żadnym pozorem nie można też wplatać w fabułę aluzji, których dziecko może nie zrozumieć. Jednym słowem, nie można od tego dziecka wymagać za wiele. I co robi Don Rosa? Popełnia tu wszystkie te wspomniane błędy.
Zacznijmy od tego, że Scrooge McDuck to postać zdecydowanie negatywna. To kutwa, dusigrosz, egoista, choleryk, wręcz uosobienie wszelkich najgorszych cech ludzkich. Tymczasem autor robi tu z niego przynajmniej początkowo postać pozytywną. Widzimy go bowiem, gdy jako mały, trzynastoletni chłopiec wyrusza do Ameryki, by zdobyć pieniądze, by uratować podupadłą rodową posiadłość i wyciągnąć z długów niegdyś bogatą rodzinę, która jest ostatnim żyjącym potomkiem. Ma przy sobie szczęśliwe dziesięć centów, pierwsze, które w życiu zarobił. Jest to więc pod pewnymi względami typowa opowieść od pucybuta, dosłownie, do milionera, o Ameryce jako krainie nieskończonych możliwości. Scrooge początkowo jest postacią, w której skupiają się najszlachetniejsze cechy charakteru, często również te, które dziś nie są już w cenie. Jest zawsze grzeczny, oddany rodzinie, ale też ciężko pracujący, zdeterminowany, by odnieść sukces, który stale jest o krok, ale ciągle mu się wymyka. Gdy tylko rodzina potrzebuje jego wsparcia, jest z miejsca gotowy oddać wszystko, co ma, by jej pomóc. Ma jasno określony cel, misję do wykonania. Czytając te pierwsze kilka opowieści, łatwo jest wzruszyć ramionami. Pamiętajmy bowiem, że po komiksie tym oczekiwaliśmy, że będzie on arcydziełem. Tymczasem dostajemy w miarę standardowe disneyowskie historyjki, zdecydowanie przewidziane dla dzieci. Humor jest nieskomplikowany, kolejni złoczyńcy uproszczeni, a logika wydarzeń typowa bardziej dla animacji niż dla życia. Dopiero gdy bardziej zagłębimy się w ten komiks, zaczniemy dostrzegać całą precyzyjną koncepcję artystyczną, która za nim stoi i stopniowo zmieniamy zdanie na temat tego, co czytamy. Pod wpływem bowiem kolejnych przygód, które na różnych kontynentach przeżywa główny bohater, zaczyna on powoli, z początku wręcz niedostrzegalnie ewoluować, co jest wynikiem tego, że styka się po drodze z rozmaitej maści oszustami i bandytami, którzy żerują na jego początkowej naiwności. To uświadamia mu, że żeby odnieść sukces, musi być twardy i bezwzględny, musi przestać ufać ludziom, których spotyka. Żeby wyjść cało z najprzeróżniejszych opresji, musi odnaleźć w sobie szaloną zaciekłość. W końcu ma przed sobą zadanie z pozoru niemożliwe do wykonania. Chce stać się najbogatszym człowiekiem na świecie. Talenty i ciężka praca do tego nie wystarczą. Na koniec Scrooge dopina swego, zdobywa bogactwo i w szybkim tempie je pomnaża. Pytanie tylko, czy wciąż jest sobą, czy w tej pogoni za pieniądzem nie stracił z oczu pierwotnego celu, jakim było zapewnienie pomyślności rodzinie. Scrooge wraca do Szkocji, by się przekonać, że już do niej nie pasuje. Krok po kroku zamienił się ze szlachetnego młodzieńca w nowobogackiego chama. Odniósł sukces, ale kosztem wyeliminowania w sobie jakichkolwiek ludzkich uczuć. Wraz ze swoimi dwoma siostrami przenosi się do Duckburgu, gdzie zaczyna wznosić ogromny skarbiec, pochłonięty obsesją, by mieć coraz więcej i więcej. Coraz bardziej skłócony z wszystkimi i znienawidzony przez wszystkich. Można się zastanawiać, w którym dokładnie momencie Scrooge z postaci pozytywnej stał się postacią negatywną. Autor zdaje się tego nie rozstrzygać, ocenę tą całkowicie zostawiając nam.
Scrooge od początku prezentuje pewne niepokojące cechy. Jest przesadnie zapatrzony w jeden, jedyny cel swojego życia. Za bardzo próbuje na wszystkim oszczędzać, na przykład na ogrzewaniu w fabryce, którą zarządza. Chwilą, w której ostatecznie przechodzi na złą stronę, jest ta, w której rozkazuje spalić afrykańską wioskę, po tym jak zostaje obrażony przez jej szamana. W tym momencie jednoznacznie staje się czarnym charakterem tej opowieści. W akcie zemsty szaman nasyła na niego ducha o nazwie Bombi, który od tej pory niczym wyrzut sumienia będzie go co kilka lat nawiedzał. Scrooge'a porzucają oburzone jego zachowaniem siostry i główny bohater ma moment pierwszej refleksji nad życiem. Dostrzega, że posunął się za daleko, chce to naprawić. Wraca do domu, ale po drodze coś ciągle powoduje, że zbacza z trasy, bo jest wiele pieniędzy do zarobienia. Gdy w końcu dociera do Duckburga, jest już potworem, stracił resztki swojej duszy, wyrzuca za drzwi własną rodzinę, a Donald na odchodnym kopie go w tyłek. W tym samym momencie zostaje sam i dociera do niego wiadomość, że wreszcie jego marzenie spełniło się. Stał się najbogatszy na świecie. Ostatni odcinek rozpoczyna się od nawiązania tak do opowieści wigilijnej Dickensa, jak i obywatela Kane'a. Przy czym to pierwsze nawiązanie wydaje się oczywiste, natomiast to drugie oczywiste już nie jest. Ale uzmysławia nam, jakie ambicje ma Don Rosa. Uświadamia nam, że to, co czytamy, już dawno przestało być opowieścią dla dzieci. Scrooge jest osamotnionym, sfrustrowanym magnatem w stylu Charlesa Forstera Kane'a. Trzyma w ręku szklaną kulę, wspominając dzieciństwo w Szkocji, a wydarzenia z jego życia oglądamy w obiektywie kroniki filmowej News on the March. Odwiedza go Donald ze swymi trzema siostrzeńcami i w tym momencie opowieść po raz kolejny zmienia się. Donald jest bowiem ukazany tu jako typowy ignorant młodego pokolenia, który nie mając pojęcia, o czym mówi, uważa, że wszystko, co przeżył Scrooge, zostało przez niego wyssane z palca. Obserwując jego zachowanie, zaczynamy się wahać, czy Scrooge nie zrobił przypadkiem dobrze, odgradzając się od swojej rodziny, i zastanawiamy się po raz kolejny, kto tu jest postacią pozytywną, a kto negatywną. Sekret polega na tym, że nie ma tu takich postaci. Tak jak w życiu, sprawy te są bardziej skomplikowane. Nie ma złoczyńców i bohaterów. Bohaterowie zamieniają się w złoczyńców i odwrotnie. Wszystko zależy od punktu widzenia. Gdy gang Beagle Boys próbuje ukraść Scrooge'owi po raz kolejny jego pieniądze, na które pracował całe życie, dla których ryzykował śmierć i dla których zdobycia stracił wszystko, co stracić może człowiek, wstępują w niego młodzieńcze siły. Jeszcze raz pokazuje wszystkim, na co go stać. Jednym słowem znów staje się bohaterem, jeszcze raz zwycięża cały świat, na przekór temu światu. I robiąc to jest niczym Batman w powrocie Mrocznego Rycerza, a na odchodnym, w prawdopodobnie najlepszej scenie w całej tej opowieści, kopie w tyłek Donalda.
Ostatni rysunek w komiksie jest tak samo zdumiewający jak sam komiks, bo ma odwagę być otwarty na wszelkie nasze interpretacje. Nie mówi nam, co mamy z tej opowieści wynieść. Pokazuje Donalda, który krytykuje swego wuja za to, że jak to ujmuje, wszystko co w życiu osiągnął, to ta góra pozbawionego znaczenia metalu, podczas gdy Scrooge pływa w swym bogactwie, przypominając sobie wszystkie etapy swego jedynego w swoim rodzaju życia. Dzieło Dona Rosy jest niezwykłe, bo ma odwagę podążać pod prąd. Zamiast wytartych kolejn idzie własnymi drogami. Nie daje nam tego, co oczekujemy. Ma czelność sugerować rzeczy niemodne. Wywracać do góry nogami nasze wyobrażenie o postaci, a przez to pośrednio o tym, co jest w życiu ważne, a co nie. Na końcu na przykład sugeruje, że Scrooge jest postacią niezrozumianą, że wszyscy mają go za nieczułego bogacza, bo ich zdaniem pieniądz to tylko pieniądz, podczas gdy dla niego to coś więcej. To cały wysiłek, który włożył w jego zdobycie, przygody, które przeżył, wspomnienia historycznych wydarzeń, o które się otarł. Czy to jest ostateczna interpretacja tego, co tu przeczytaliśmy? Bynajmniej, bo tezą tego komiksu jest, że żadnej jednolitej prawdy w istocie nie ma. Każdy jest jednocześnie bohaterem i złoczyńcą. Jest wiele możliwych punktów widzenia, nikt do końca nie ma racji. Z pewnością tylko w błędzie jest Donald, który myśli, że wszystko wie, chociaż nigdzie nie był i nic nie widział. Co do strony wizualnej, to rysunki Rosy to dość standardowa, ale skuteczna disneyowska kreska. Artysta zdecydowanie lepiej radzi sobie w rysowaniu postaci kaczek, czy to Scrooge'a, czy Donalda, czy jego siostrzeńców. Obrazki z nimi są bliskie doskonałości. Gorzej radzi sobie z postaciami ludzkimi czy niektórymi innymi zwierzętami. Nie ma tu rysunków wybitnych, ale te bardziej rozbudowane, które okazują szersze plany, takie jak Stare Zamczysko, imponujący skarbiec Scrooge'a czy tonący Titanic są solidne. Życie i czasy Sknerusa McKwacza nie są może najwybitniejszym komiksem kiedykolwiek stworzonym, ale w swojej kategorii nie mają sobie równych.